Dobry wieczór, Karolina Romaniuk, TVreklama. Obok mnie rekordzista po wygranej walce. Cześć.
Siemanko, witam widzów.
Na wstępie chciałabym ci pogratulować. Pokaż, co tutaj masz.
Puchar za pierwsze miejsce, za zwycięstwo, dokładnie.
Złoto?
Złoty puchar.
Jak się czujesz po walce?
Szczęśliwy, że tak to szybko poszło, zaskakująco szybko, tego się nie spodziewałem. I też fajnie, że nie mam żadnej kontuzji, że jestem nieobity, cały zdrowy. No tak można to sobie wymarzyć, to był najlepszy scenariusz.
Przypominamy, że tutaj był knockout w pierwszej rundzie, także to było po prostu, ja nie zdążyłam nawet spojrzeć na walkę i już patrzę, kurczę, wygrana, wow.
Wszedł cios, w ogóle to było taka sytuacja, że jakieś 30 sekund przed tym nokautem Piotrek też był na deskach. Sędzia myślał, że to było potknięcie się, a on wtedy dostał lewego sierpa, zatańczył na nogach, padł. Sędzia tego nie przyuważył, ale ja już dostałem informację od narożnika: Wojtek przyciśnij, Wojtek przyciśnij, bo Piotrek szumi mu w głowie. Więc poszedłem za ciosem, udało mi się go zagonić pod siatkę, tam wszedł mocny lewy sierpowy, prawy prosty, lewy na wątrobę i Piotrek się już osuwał. Więc w sumie zrobiliśmy to, co ćwiczyliśmy na treningach, bo całe 5 tygodni pracowałem właśnie nad taką taktyką, czyli dużo skakania na nogach, dużo zmyłek tymi nogami moimi. To ciosy, które biłem, te low kicki, to w ogóle nie miały nic Piotrkowi zrobić, to raczej miały tak go odstraszyć, miały odwrócić uwagę od moich rąk i jak będzie zaskoczony, to dopiero wtedy bić rękoma. No i to się udało. Wszystko co chcieliśmy, się udało.
Czyli miałeś przygotowany scenariusz, który w 100% wypalił.
Dokładnie tak, aż to było dziwne, no bo tak jakby szykujecie się na coś, robicie to, no i to potem wszystko wychodzi, więc...
A jak ty to zrobiłeś? Sprzedaj nam tutaj swój... No jak to wyszło w ogóle? Jesteśmy w szoku.
No wiecie, to akurat była walka i ten cios wszedł. Jakbyśmy zrobili 10 walk, to może tylko jedna, dwie by tak się zakończyły, więc po prostu trzeba się cieszyć z tego, co jest, ale nie popadać w taki samozachwyt, że zawsze ze wszystkim tak się wygra.
Czy ty nie żałujesz, że nie pokazałeś więcej? No bo mogłeś na przykład, nie wiem, w trzeciej rundzie, w drugiej, a tutaj może nie do końca pokazałeś publiczności, co potrafisz.
Właśnie o dziwo powiem wam, że ja jestem przyzwyczajony do wygrywania, nie, właśnie do...
I w końcu.
<laughs> Jestem przyzwyczajony do wygrywania po takich ciężkich bojach, bo wszystkie moje rekordy, które biję, są długotrwałe. To trwa kilka dni, kilka godzin. Ja tam jestem po nich tak zmęczony, obolały, mam ponadrywane mięśnie, ścięgna, że jestem przyzwyczajony do takiej satysfakcji, jak coś jest bardzo ciężko. Im ciężej, tym mam większą satysfakcję. Tutaj poszło zaskakująco łatwo, więc i tej takiej satysfakcji jest o dziwo naprawdę troszeczkę mniej niż byłoby po ciężkiej walce. To dziwne, ale tak jest.
Właśnie, a jeszcze teraz może pogadajmy o twoich przyszłych walkach. Masz jakieś plany już sportowe?
Chciałbym walczyć ze sportowcami w boksie na małych rękawicach. Taki mam na siebie pomysł, tak jak Don Kasjo walczył.
Rewanż z Don Kasjo.
Jak najbardziej. Z Don Kasjo, może z Zadymą.
No właśnie z Zadymą już walczyłeś, tak jak mi wspomniałeś wcześniej, 2 razy wygrałeś. To jest po co walczyć trzeci raz?
<laughs> Wiecie co, no ja z Zadymą walczyłem w 2011-2012 roku.
To było amatorsko, tak?
To był amatorski boks, wygrałem dwie walki z nim na punkty, no ale Zadyma od tamtej pory został zawodowym bokserem, zawodowym kickbokserem, jego poziom poszedł niesamowicie w górę, a ja boks odłożyłem do kąta, także ja raczej się stoczyłem, on się wzniósł, więc teraz myślę, że to była bardzo ciekawa walka i raczej on tutaj był faworytem.
Czyli co, powiemy do Zadymy, żeby się szykował?
Ciężko powiedzieć, bo on jest w innej federacji, ja w innej, więc
Jak to pogodzić?
jak to pogodzić?
No wiesz, to są friki, tutaj jest wszystko jest możliwe tak naprawdę.
Był taki pomysł walki z Zadymą, ja tak naprawdę go wyzwałem do walki, potem podchwycił to Fame, przejął go i dostał walkę na Fame'ie, więc może kiedyś się spotkamy. Myślę, że kiedyś się na pewno spotkamy z Zadymą. Nie wiadomo gdzie, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jaka formuła, ale kiedyś się z Zadymą spotkamy, bo to jest super gość.
A dostałeś propozycję od Fejmu?
Miałem propozycję od Fame'u,
Ale?
ale jestem w CLOUT i jestem tutaj jeszcze dwie kolejne walki, miałem kontrakt na 3.
Czy finansowo lepiej wychodzi ci w Cloudzie? Nie pytam o liczby, tylko tak lub nie.
Miałem propozycję tam, miałem tu, jestem tu, więc odpowiedź jest prosta.
Odpowiedź jest prosta.
Jestem zadowolony.
Dobra, czyli tak, czekamy na twoją walkę z Don Kasjo, z Zadymą, może ktoś, z kim jeszcze nie walczyłeś, na przykład Tyburski.
Tyburski, kurczę, chyba jest trochę za duży na mnie. On waży 90 parę kilo, ja ważę 81, 2. Myślę, że ta przewaga masy warunków fizycznych byłaby zbyt duża, raczej nie przeskoczy.
No, ale twój przeciwnik Pająk, no, jest od ciebie szerszy, większy, tak? Fakt, że niższy, ale szerszy.
Ale tu była waga podobna. Myślę, że on waży 83,4 na co dzień, 82,3. Więc no wiadomo, jestem wyższy, on niższy, więc musi być masywniejszy, ale to była moja waga. A Paweł Tyburski, czy tam Piotr Tyburski, to są chłopy przeogromne.
Ale chyba nie byłeś faworytem, ja już nie pamiętam. Byłeś faworytem? Czy chyba nie?
No właśnie nie i to jest takie najlepsze w tym wszystkim, jak się nie jest faworytem. Na mnie był kurs 3,50,
No właśnie ja tak kojarzę, że był to nawet wysoki kurs.
czyli taki skazywany na porażkę.
No, mogłam postawić na ciebie, kurczę.
Kto wierzył, kto się słuchał, kto oglądał, ten postawił i teraz jest bogaty.
Dobrze, to gratuluję ci jeszcze raz i widzimy się w przyszłych walkach. Dzięki. Dzięki.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich widzów, tylko zwycięstwo.
Pozdrawiamy.